Siema wszystkim, tutaj Niebianin, witam was w moim pierwszym odcinku z serii Minecraft Texture Pack. W tym oto pierwszym odcinku mam dla was do zaprezentowania Texture Pack o nazwie LB Photo Realism. Mam tutaj pobraną wersję jego wersję 256 pikseli. Jest on kompatybilny z wersją 1.0.0 Minecrafta. Wejdziemy sobie na mój serwer. No i tak, wam pokazuję bloki. Czy tak, tutaj mamy na przykład obsydian. Widzicie, jest ten texture pack jest bardzo realistyczny. Bardzo pasuje do, nie wiem, do kręcenia różnych serii lub... Oj, coś tu pękło. <laughs> Do kręcenia różnych serii lub, no nie wiem, do grania sobie tak po prostu. Mi się ten texture pack bardzo spodobał, wam również go polecam. No i tak, tutaj jak widzicie, to jest śnieg. Może wam pokazuję resztę. To jest woda. Może nie widzicie. Tutaj przejdę bliżej. Coś takiego. Tutaj mamy no te półbloki kamienne. Netherrack. Sorry, że mnie tak tnie, ale ta wersja tego troszeczkę tak tnie przy nagrywaniu. Normalnie jak to chodzi, to tak nie tnie. Tutaj mamy no, liście, choinkę, tutaj brzoza, a tylko jak tnie, nie wiem, co jest. Woda. No i glowstone tutaj jest też, kraty. O, tutaj jest, to jest normalne drzewo. Tutaj proste, normalne, dobra. Tutaj mamy lawę, to już widzieliście. Tak fajne. Mi się podoba. Lawa bardzo. Cegła, bardzo realistyczna. Ta liczba 256 pikseli lub 32, to wam wytłumaczę już w instalacji. Mamy deski. Proszę się przyjrzeć. Tutaj płotek. Co tak tnie? No matko, nigdy tak nie jest. Tutaj no. No tutaj są podwójne półpłytki. Co my tu jeszcze mamy? Tutaj są różne te <clears throat> stone bricki. Pajęczyna. Jeszcze tutaj pokażę. A, to jest jukebox do odtwarzania muzyczki. Jeszcze tutaj wam pokażę. To jest tabliczka.
Lilie. Proszę bardzo, to są lilie. To tu jeszcze mogę pokazać. No to jest sandstone, znaczy ja teraz chodzę. Bardzo fajny jest, mi się podoba. Superowy. No i co, to są pochodnie. Co jeszcze mogę pokazać? Na przykład piston. Tłok. Coś takiego. Fajne, naprawdę mi się bardzo podoba. Polecam wam również. O! Dirta muszę wziąć. Gdzie jest dirt? Tutaj. Superowe są. Po prostu realistycznie, normalnie gratulacje dla tej osoby, która zrobiła ten texture pack. Do texture packa jest oczywiście potrzebny HD Patcher. To będzie przy instalacji. Minerały, tutaj możecie sobie popatrzeć, ja tak będę powoli przesuwał. No i takie różne tutaj mamy. Bronie też są nowe. Znaczy nowy wygląd oczywiście. Coś takiego. A, Game Moda zapomniałem. No i takie rzeczy różne. Zbroje są fajne. Zaraz tutaj znajdziemy może mojego kolegę. Mapę mamy też. To jest inny wygląd mapy. Książki. Superowe są. Znaczy, ci, którym się oczywiście nie podoba, no to ich nie zmuszam. To ja po prostu tak mówię. Drzwi. Drzwi są też fajne. Co my tu jeszcze mamy? Wam mogę pokazać. A, obrazy. Obrazy są też superowe. Taki. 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 O, to jest fajne. O, to też jest fajne. Te duże są fajne właśnie. Coś takiego. O, coś takiego. Różne są. Może będzie... O, ostatnia wieczerza.
No. <laughs> Michała Anioła. Hobbici. To już było. To już było. Może będzie planeta Minecraft. O, jest. Coś takiego. Znaczy nie Minecrafta, tylko taka planeta. No i w ogóle. Ogólnie Texture pack. Dobry. O. T. Kapiąca lawa. I tak dalej, i tak dalej. No i co? No i widzimy się już przy instalacji. A, jeszcze jedno, jeszcze jedno. Zapomniałem wam pokazać tą zbroję. A, nie ma go. No nic, no to trudno. No dobra, to my się widzimy przy instalacji. Trzymajcie się, ludziska. Zaraz się widzimy. No i tak, no i już jestem tutaj na pulpicie. Już wam pokazuję. Więc tak, dwie potrzebne rzeczy, jakie musicie mieć. No to jest Texture Pack, no i MC Patcher HD. Teraz tak, już wam pokazuję, skąd możecie to ściągnąć. I tak, tutaj macie stronkę, link będzie w opisie. Macie coś takiego. Macie wersję, Photorealism, nowy update. I tak, zjeżdżacie niżej. Tutaj macie filmiki o tym i tak dalej, i tak dalej. Niżej, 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 niżej. I tutaj macie tak, downloads. I tak, wersja 16-pikselowa, 32, czy tam bitowa, nie wiem, 64, 128, 256. Czyli ta to jest najlepsza jego praca. Tej osoby, tak? I teraz jeszcze tak, to jest wersja LB, te wszystkie tutaj. I polecam wam pobierać sobie tutaj z Mediafire. Tutaj są linki. Wchodzicie tam. Na przykład weźmy na przykład to. No to chwilę otworzę w nowej karcie. To możemy zostać. I tak. Zawsze stąd. Mediafire. Ponieważ tutaj nie ma 1.8, nie jest kompatybilne. Matko, co się dzieje? No. I tak, jest jeszcze wersja LB RPG. Nie wiem, czym to się różni, nie patrzyłem. Nie, po prostu nie miałem okazji patrzeć, co to jest z RPG, to jest, co to jeszcze dodaje. Może jakieś tam inne bloczki albo coś, nie wiem. Tutaj macie jeszcze wersję 512. Wersję też pobieracie sobie. No i co tutaj chcecie? Tutaj jeszcze macie Jakieś wsparcie do modów, coś tam, a tutaj to do modów i tak dalej. No i co? I gdy to pobierzecie, tutaj też będzie link w opisie do tego, ta sama strona, MC Patcher HD. Zjeżdżacie niżej, downloads, Windows Online, chyba że macie coś innego, Mac albo coś. Pobieracie sobie z GitHuba albo z AdFly'a. I tak samo na przykład ja sobie wezmę z GitHuba. No i co, pobieracie sobie, <clears throat> jak pobierzecie MC Patchera, kiedy pobieracie tego Texture packa, zawsze texture pack będzie czymś takim. Z tamtej stronki, co wam pokazałem, z tej AdFly, Mediafire, to zawsze będzie w archiwum takim, a MC Patcher będzie w czymś takim. I teraz tak, włączam MC Patchera. No już jestem po chwilowym cięciu. I tak, pobieracie to, macie coś takiego, jak włączycie. Tutaj mamy HD Textures i tak dalej, i tak dalej. Better Grass. To jest, aby po bokach dirta, trawy, była jeszcze trawa po bokach. A macie, o, coś takiego, macie taki blok, to jeszcze trawa jest tutaj, tu i tu. I naciskacie patch. No już. Macie spatchowane. I teraz tak, będzie to robić na zmianę, albo to pierwsze, albo to pierwsze. I teraz to bierzecie, kopiujecie. W wyszukiwarce wpisujemy procent app data procent. Wchodzicie w roaming, kropka Minecraft, texture packs. No i wklejacie. I tak dalej, już nie będę tego robił, bo mam. No i co? No i wchodzicie sobie do Minecrafta. Co się dzieje? No mniejsza o to. Wchodzicie sobie do Minecrafta. No i logujecie się, no i wybieracie sobie texture packa i gracie. No i to było na tyle. Trzymajcie się, komentujcie, oceniacie, subskrybujcie. No i widzimy się w następnym odcinku z serii Minecraft Texture Packs. Trzymajcie się, ludziska.